Zarząd Krajowy Nowej Lewicy zatwierdził listy do Sejmu. W jesiennych wyborach parlamentarnych w regionie świętokrzyskim liderem będzie obecny poseł i wiceprzewodniczący partii Andrzej Szejna. Z powiatu ostrowieckiego o poselski mandat ubiegają się dwie panie. Z dwudziestego czwartego miejsca startuje Iga Komar. Na ósmym miejscu na liście okręgu numer trzydzieści trzy znalazła się Elżbieta Mazur, aktywistka ogólnopolskiego strajku kobiet z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Pomysł wziął się w sumie chyba na ostatnim proteście. Nawet nie tyle co pomysł, ile takie zastanowienie się, co można zrobić dalej. W sumie to po, rozmowie, po rozmowie właśnie tutaj z waszą redakcją takie myśli mnie naszły i w momencie, kiedy dostałam telefon z Lewicy, że jest taka możliwość, że mogę wystartować, to nie, w sumie nie wahałam się długo. No bo pytanie właśnie, jakie od was z redakcji wyszło, było, co jeszcze można zrobić, żeby ludzi zachęcić do wzięcia udziału w takich protestach, co można zrobić, żeby władza nas zauważyła. No i właśnie długo zastanawiałam się nad odpowiedzią na to pytanie, później nawet już po naszej rozmowie i stwierdziłam, że w sumie to z przykrością muszę stwierdzić, że zrobić nie da się za wiele. Bo najważniejszą rzeczą, jaka jest w tym wszystkim, to jest to, że ta władza, która jest teraz, ona nie chce słuchać nas. Nie chce słuchać tego, co ludzie mają do powiedzenia. I po prostu stwierdziłam, że poza tym, że właśnie wychodzę na ulicę, protestuję, chciałabym zrobić coś więcej, tak? Chciałabym y, dać y, ludziom szansę y, takiego większego wyboru, tak? Więc jeżeli wahają się, y, nie wiedzą, na kogo głosować, bo nie znają tych ludzi, no to mają taką możliwość, bo mnie znają.
Komitet Wyborczy Nowa Lewica wystawił trzydziestu dwóch kandydatów, porówno kobiet i mężczyzn. Na liście znajdują się kandydaci Nowej Lewicy, Partii Razem, osoby bezpartyjne oraz jednego kandydata zgłosiła Socjaldemokracja Polski. Oficjalna prezentacja kandydatów i kandydatek w okręgu wyborczym numer trzydzieści trzy odbędzie się w najbliższą sobotę.